Tak wiele kosztowała nas wolność, tak wiele kosztowała polskie niepodległość, tak wiele nasze miasto zapłaciło za swój polski charakter. Serdecznie dziękuję za przyjęcie zaproszenia na tę uroczystość. Dziękuję za wspólną refleksję i hołd, który w 67. rocznicę wyzwolenia Bydgoszczy spod okupacji hitlerowskiej składamy naszym przodkom, naszym bohaterom. Szkoda, że zapisali się w księdze historii ofiarą życia złożoną na ołtarzu wolności. Szkoda, że ich karty nie mogą zapełnić się szczęściem rodzinnym, realizacją osobistych marzeń, miłością, uśmiechem i radością z daru życia. Tym cenniejsza staje się jednak ich ofiara i tym ważniejsze przesłanie oraz nauka płynąca z tego miejsca nie tylko dla nas, ale i dla całego świata.